Siemanko na Railay Beach, moi drodzy. Jest to miejsce, które znajduje się na lądzie, ale jest odizolowane od reszty miejsc, więc można się tutaj dostać tylko łodzią. No i co wyróżnia to miejsce? Jest one otoczone wapiennymi klifami dookoła. Ta wyspa jest cała otoczona i wygląda to naprawdę kozacko. Dodatkowo można się tutaj wspinać. Są wspinaczki na te skały, a także znajdują się tutaj jaskinie. Można też wypożyczyć kajaki. dwieście batów za godzinę, trzysta batów za dwie godziny, no i trzy godziny czterysta batów. Jakby ktoś chciał sobie tutaj popływać dookoła klifów. A tutaj mapka Railay Beach. Więc jak widzicie, dosłownie to jest mała wysepka. Tutaj jest y, wschodnia część wyspy, zachodnia, na której właśnie się teraz znajduję. No i tutaj powiedzmy jest centrum. Na dole znajdują się jaskinie, a u góry za wiele tam nic nie ma. Resorty, same resorty, hotele i bary. To miejsce według mnie, żeby odwiedzić, jest idealne na maks dwie noce. Jeden dzień przybywając tutaj za Ao Nang w zupełności wystarczy, ale jak chcecie sobie wychillować, może pójść na wspinaczkę, poleżakować na plaży, no to dwie noce jak najbardziej, ale trzeciej nocy bym tutaj nie zostawał, bo tutaj dosłownie nie ma co robić. No chyba że sobie wynajmiecie jakiś ekskluzywny hotel. Teraz pokażę Wam hostel, w jakim się zameldowałem, bo jest naprawdę fajny, a za dwie noce zapłaciłem tylko siedemdziesiąt złotych. Ale zanim Wam pokażę, muszę dostać się tymi schodami na samą górę. Co nie jest łatwe, kiedy ma się walizki. Na szczęście już się tam zameldowałem, więc idę praktycznie na pusto. Kurwa. Już ostatnie schody. I tak to wygląda. Taki basenik. I co najlepsze, taki punkt widokowy. Zobaczcie. I stąd jest widok na cały ten port, dokąd przypłynąłem. Jest też tutaj bar, toalety na dole, więc nie trzeba iść specjalnie do pokoju, żeby się załatwić.
Zastanawiałem się, co to za kolejka tutaj obok tych schodów przy moim hostelu, a oni tutaj po prostu różne produkty, jak i żywność, zamiast wnosić po tych schodach, to po prostu kolejką bęk i wciągają to do góry, żeby nie targać, bo to jest, no, nie wiem, co oni tam mają, na pewno nie jest lekkie tak wnosić te wszystkie worki. No teraz sobie pomyślcie, jak ten chłopak za mną miałby iść tymi schodami tam na samą górę. Zajechałby się. Jeden worek ok, dwa worki już ciężej, ale takich piętnaście. Zobaczcie, jaki jest odpływ. Można zobaczyć tą łódź z tym wirnikiem, co wygląda jak jakiś karabin. Ale co ciekawe, zastanawiałem się, dlaczego ten pomost jest taki długi. No i teraz już wiem, ponieważ jest tak, tak mocny odpływ, że no tutaj by wszystko utknęło. Na tej dosłownie teraz można nazwać plaży. Jest tutaj pełno kamieni. Tak wygląda dno tego morza. Ten to już chyba tutaj długo stoi. Cały pordzewiały, już dziura na wylot. Tym nie popływacie. Ale te, one normalnie tutaj pływają. Nad rankiem tutaj będzie przypływ i będzie, no nie wiem ile, powiedzmy z trzydzieści centymetrów wody, może trochę więcej. Więc będzie można spokojnie odpłynąć. A zobaczcie, jak sprytnie poruszają się skuterem po dnie morza. <laughs> Teraz ma sens, dlaczego ta tutaj nawierzchnia jest usypana pełna kamieniami i jest utwardzona. Nie wiem, czy oni to zrobili, czy już takie było, te dno. Ale można tutaj normalnie faktycznie poruszać się motocyklami. Naprawdę ta wyspa robi wrażenie, otoczona takimi klifami dookoła. No i są też bankomaty, ale tutaj są naliczone wysokie prowizje, więc lepiej jakbyście po prostu wypłacili na jakiejś większej wyspie, na przykład na Phuket, bo tutaj podobno naliczają dziesięć procent, tak słyszałem, nie wiem, czy to jest prawdą. Znajomy mi powiedział, że naliczyli go dziesięć procent od tego, co wypłacił, więc to jest za dużo, za dużo. Limit maksymalny jest dwadzieścia tysięcy batów. Niektóre bankomaty mają trzydzieści tysięcy batów, no to macie dodatkowo ile? trzy tysiące batów? A co, coś mi się wierzyć nie chce. Ale jak widać, bary, restauracje, dosłownie cała alejka wzdłuż, aż do samej plaży.
No powiem wam, gdyby nie te chmury, to faktycznie zachód słońca petarda. Jeszcze zobaczcie te klify, które tutaj tak otaczają tą plażę, tą wyspę, to naprawdę robi robotę. Zaczekałem tutaj do odpływu, bo odpływ jest około godziny osiemnastej, dziewiętnastej. No to powiem wam, że teraz ma sens ten długi pomost, bo naprawdę tutaj wody nie ma w ogóle. To miejsce jest to mekka dla wspinaczy całego świata. Nie ma szans, żebym tak wszedł. I tu wspinają się z jednej strony, a tutaj z drugiej strony tej skały. Tutaj z tego resortu normalnie transportują ludzi takim traktorem tam w miejsce, z którego są, z którego odpływają te łodzie. No i takim traktorem, ponieważ tutaj robi się powoli odpływ, to poziom wody jest naprawdę niski. W sumie ten poziom wody nie jest jakiś wysoki, więc można by tu nawet przejechać, powiem wam, skuterem. Jakbym miał ten skuter z Australii tutaj, to by można było się przejechać. A jednak tutaj podpływa łódka, więc oni nie płyną prosto na pomost, tylko prosto z wody są odbierani, tak jak to widzicie. Tutaj dostarczają towar na różne sposoby, tak jak mówiłem. Tutaj można dostać się tylko łodzią. Nie ma bezpośredniego dostępu drogą lądową. No i tak wyglądają dostawy asortymentu. Idę właśnie w kierunku punktu widokowego. Mam dosłownie jedenaście minut pieszo, osiemset metrów. No i tam jest krótki, ale taki podobno ciężki, stromy hike, wspinaczka. No coś takiego, trochę trzeba się wspinać, użyć siły rąk, żeby wejść. Są tam podobno liny, więc nie powinno być trudno. Ale stromo. Powiem wam, że nie wiem, czy dam radę z kamerą w ręku tam wejść. Ale spróbujemy. Spróbujemy.
Najgorzej, że to jest taka śliska, zbita glina, mokra. I łatwo się tutaj pośliznąć. Więc muszę każdy krok, gdzie stawiam, obserwować. Dobrze, że są tutaj takie liny. To się można po prostu fajnie chwycić. Wow. No, jest grubo. Chyba kamera musi być schowana. No sorry, ale jedną ręką tam nie wejdę. Wszedłem tutaj kawałek. Jestem trochę wyżej. Tutaj płasko i znowu wspinaczka. Ale pytałem się podobno pięć minut wspinaczki i będę na samej górze. Zobaczcie to. Jeszcze muszę się wspiąć tam wysoko. Grubo. Udało się wejść na górę, ale powiem wam, nie było łatwo. Stromo bardzo. No i mam lekką zadyszkę. Nie ukrywam. No i dobra, dotarłem do tego punktu widokowego i zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to tak. No i tam jest ten pomost, który widzieliście. Tutaj już odpływ się robi. No i nie wiedziałem, że tutaj jest tyle palm. Zobaczcie, na jakiej plaży wylądowałem. To tutaj, w tym miejscu są dosłownie pocztówki z zachodem słońca. No i teraz nic, tylko poczekać, ale nie spodziewałem się aż tylu ludzi o tej porze. No i kawałek musiałem przejść, żeby się tutaj dostać. Ale naprawdę te skały, te klify właściwie robią wrażenie. A z tej strony jest kolejna ścianka wspinaczkowa, jakby ktoś chciał spróbować swoich sił. Ale powiem wam, że tutaj jest chyba hardcore, bo jest dosłownie tak stroma, że masakra.
Tym razem nagrywam prosto z Ao Nang i przypłynąłem właśnie jedną z takich tych łodzi. Jest to miejsce położone dosłownie dziesięć minut łodzią od Railay Beach. I płynąłem, o, za tamtej góry, co widzicie. Tam już jest Railay Beach, więc dosłownie chwila, moment i jestem już w innym miejscu. A co mogę powiedzieć o Ao Nang? Jest to, można by powiedzieć, miasto. Pełnoprawne miasto. Bo jest naprawdę duże, powierzchniowo nie wiem, czy nie jest podobne do Phuket. No i jaki plan na dzisiaj? Poznałem pewną Włoszkę, fajna, miła dziewczyna. Poznałem ją wczoraj na Railay Beach. No i okazało się, że jedzie do Ao Nang. To samo miejsce, gdzie ja. Długo się nie zastanawiając, właśnie wypożyczyłem skuter. Czekam na nią na tej plaży tutaj i lecimy pozwiedzać trochę to miejsce, bo są tu fajne miejscówki, ale jest zbyt daleko, żeby się po prostu tam przejść, więc lecimy skuterem. Także dzisiaj zwiedzimy trochę Ao Nang. A skuter wypożyczyłem dosłownie taki sam jak na Phuket. Wiem, jak nim jeździć. I zapłaciłem tylko dwieście batów, więc jest to dobra cena. Na Phuket kosztowało około trzystu? No, za dwa dni zapłaciłem pięćset, więc tutaj jest trochę taniej. Ogólnie na szczycie tego miejsca znajduje się Złoty Budda i panoramiczny widok na dżunglę i góry i wybrzeże. Także jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Od razu mówię, jak jesteś gruby albo nie masz kondycji, to odpuść sobie wchodzenie na te schody, bo to jest normalnie rzeźnia. Młodzi ludzie robią co chwilę przystanki. Sama ilość schodów ok. Robi wrażenie tysiąc dwieście. Ale jak strome są te schody, to mówię wam, tutaj uda dostają po dupsku i to ostro. tysiąc dwieście dwadzieścia schodów za mną. Ostatnie, nie wiem, czterdzieści? Ostatnie czterdzieści schodów. Robimy to.
No i taki punkt widokowy. Teraz sobie odpowiedzmy na pytanie, czy było warto. Myślę, że nie było warto, bo chuja widać tak naprawdę. Nic nie widać. I, I see nothing. I see. Ale w ogóle, że ktoś coś takiego zbudował na takim ogromnym wzgórzu. Tyle schodów i taką świątynię, jeśli to można w ogóle nazwać świątynią. Tutaj trzeba buty ściągnąć. Świątynia. Wszędzie w Tajlandii, gdziekolwiek wchodzicie na teren świątyni, buty muszą być ściągnięte. Takie tutaj są zasady. No i powiem wam, tutaj jest cicho. Fajnie. Tutaj na górze, bo tam na dole to drą japę. Ale tu jest całkiem przyjemnie. Na samym szczycie znajduje się Big Buddha przede mną. A tutaj zobaczcie, jak pomocnicy Wielkiego Buddy tutaj podtrzymują to łoże, czy jak to można nazwać, na którym on tutaj siedzi. A tutaj taki wąż ogromny z pięcioma pyskami. Co to w ogóle jest? Ale oni mają wierzenia dziwne. A tutaj słoń, zobaczcie, i ludzie zostawiają różne koraliki. Także po co kupować, jak tu można sobie za darmo wziąć. O. I tu kasiorę zostawiają, to chyba takie na szczęście, bo jest tego sporo. Kurde, tu można przyjść i się wzbogacić. Teraz pomyślcie sobie, że wziąłbym te wszystkie koraliki i tą kasiorę i poszedł na plażę i sprzedawał. Można? Można. Każdy z tych małych posągów trzyma kasiorę. Zobaczcie. Ten ma kasiorę. Ten ma kasiorę. Tutaj dosłownie można przyjść i zbierać kasę. Ta tu się rozłożyła na wyrku. Ale też ma kasiorę, zobaczcie. A Big Buddha ma kasę? Big Buddha najbiedniejszy, nie ma nic. Ogólnie turyści tutaj zostawiają pieniądze czy różne koraliki, bo według wierzeń, jeśli dajesz dobro, to dobro do ciebie wraca w tym albo w przyszłym życiu. Wielu turystów, widząc lokalnych wiernych zostawiających dary, przyłącza się do rytuału. Czasem z ciekawości, a czasem z szacunku lub po prostu na szczęście. Wow. Ja nie mam nic takiego, co mógłbym zostawić. Nie zostawię przecież zegarka.
Ale gdybym miał cokolwiek takiego, to może bym zostawił. W sumie mam jakieś tam drobniaki. I z takiego wzgórza nasz kochany Budda ma taki widok. No, nieźle. Tylko jak zobaczycie, to jego oczy są skierowane ku dołowi, więc on pilnuje tej świątyni tam na dole. Obserwuje ją. Ale wylądowałem w miejscu. Jak pokazać ludziom, że było się w Tajlandii, nie mówiąc, że było się w Tajlandii? W prosty sposób. Ja muszę tutaj zdjąć klapki, bo jest tak stromo, że się nie da podejść. Uuu. Zdecydowanie było warto, zobaczcie.
You talk to me like you have lost respect for me. Acting up in front of all my friends, oh no. I don't like your tone, I like the games you play. Don't like the games you play. I already know that you talk behind my back. I already know that you hitting on my friend. Already know.